No witam wszystkich w tym zimowym vlogu, monologu. Dawno nic nie było, więc można coś nagrać. Pokazać, co się zmieniło, co tam ciekawego. Mamy dzisiaj dwunastego stycznia. Zaczniemy od odpalenia ładowarki. osiem stopni mrozu było niedawno, teraz spadło do sześciu. Zobaczymy, jak zagada. Nowy akumulator, stacyjka, rozrusznik, alternator po regeneracji. Zobaczymy. Ładowarka póki co sprawna. Śmiga. No zanim się zagrzeje, to ona tak chodzi, trzeba by jeszcze gaz wyregulować w niej. Ale śmiga. Zegareczek. Nie wiem, może na, na szerokokątnym będzie lepiej. Śmiga, zegareczek, jestem bardzo zadowolony z niej. O, i przy okazji dłubię sobie przyczepę na belki, na baloty. I tak to wygląda sytuacja. No to jeszcze roboty spawania, nowa instalacja i tak dalej, i tak dalej. No, tu jeszcze prasę trzeba przejrzeć, bo muszę trochę jeszcze słomy starej pobelować na handel. Bo niestety, ale zbraknie mi chyba paszy. Także do maja mogę się nie wyrobić z paszą. No myślałem, że, że wystarczy, ale jednak, jednak nie, jednak trochę zbrakło. Tyle bydlaki jedzą. No, ale to nic, to taki problem to nie jest problem. <clears throat> Teraz przywieziemy kiszonki, bo już się kończy. Słoma jeszcze jest. Bryczesy mają, żarełko. No tak moje bydlaki wy- wyglądają. Ten jeden to taki mizerny, nie wiem, czy coś z niego będzie. Zobaczymy, jak nie, to pójdzie wcześniej. A reszta to raczej jednakowa. Jednakowo rosną. Tutaj już są byczki roczne.
Trochę nam tu przymarzało poidło i ten, i ten wężyk mały, ale trochę żeśmy grzali, trochę tam grzałką, trochę opalarką. Jakoś daliśmy radę w te największe mrozy. Jeszcze trzeba będzie je naścielić dzisiaj. O, ale nie jest źle póki co, nie chorują, nic się nie dzieje złego. Dobra, jedziemy po kiszonkę. No i mamy go. Ogólnie jest taki problem z tą kiszonką u mnie w tym roku, że było bardzo suche lato. No i wiadomo, z siana to kiszonki się nie zrobi, bo to chuj, nie kiszonka. Dlatego mieszam trochę lepszej yy, kiszonki, trochę gorsze, żeby to schodziło. Tam mam akurat gorszej jakości, a tam przy stodole lepszej. Z, z mokrej trawy było robione. I nie ma odrzutu, jest, jest kiszonka super, nie? No ale no niestety trzeba sobie radzić. Dlatego będę oddawał słomę na wymianę, żeby ten zapas uzupełnić. Powiem wam szczerze, nie ma to jak ładowarka, nawet ciągnik z turem nie jest w stanie zastąpić ładowarki. No wiadomo, wszystko ma swoje plusy i minusy, ale ładowarka, mało to, że jest zwrotna, to no niezastąpiona jest, nie ma co się oszukiwać. Wszystko jest się w stanie tym zrobić. Czy do obory, czy, czy wokół obory. Super sprawa. Póki co jestem zadowolony z niej niesamowicie. No wiadomo, no to nie jest nowy sprzęt, mankamenty swoje tam będą wychodzić, ale tak co niektórzy narzekali, to ja jestem zadowolony. Tyle co na moje potrzeby wystarczy w zupełności. Najważniejsze to, że dużo roboty ręcznej odchodzi. Nie trzeba się szarpać, a takich bel to ciągnikiem na pewno bym nie dał rady podnieść. Już nie mówiąc o załadunku wyżej, bo dokładając tura do sześćdziesiątki to <laughs> nieporozumienie by jakieś było.
A w tych pieniądzach to wątpię, czy bym kupił ciągnik z napędem jakiś. A już na pewno jakbym kupił, to nie byłby on sprawny. Także ta ładowarka akurat chyba mi się udała. Bo kupować jakie, jakiegoś ciągnika starego szrota za czterdzieści tysięcy i dołożyć kolejne trzydzieści, to się mija z celem. To moje belki ze słomą. No wiadomo, no nie ma tragedii. Rewelacji też nie ma, ale tyle co na moje potrzeby to wystarczy. Duże belki, bo sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć. Ale ładna, sucha słoma. Nie, nie ma, nie ma z nią żadnego problemu. Sterta, jak widać, nie zsiadła się mocno. Także jest super. Łąki tutaj już nie ma. Tej trawy, co była siana, wszystko wyorałem na głęboko. I zostało zasiane żyto. Rezygnuję całkowicie z traw. No bo no niestety nie ma co się oszukiwać. Nie udały się one. Ale to nic, żyje się dalej. Także jeżeli chodzi o paszę, to przechodzę całkowicie na, yy, na robienie kiszonek ze zboża. No to pewnie będą jakieś mieszanki, owies z jęczmieniem, żyto, jakieś coś będę kombinował. Ale na pewno żadnych traw. Może kiedyś się pojawi jakaś kukurydza. Zobaczymy. Na razie nie mam sprzętu, nie mam przyczep do wożenia, nie mam sieczkarni żadnej, także nie będę się wprowadzać w niepotrzebne koszty. Ma być możliwie najtańszy opas, bo jak ja mówię, to nie są krowy mleczne, że musi być już wszystko na najwyższym poziomie. To i tak cena jest, jest zmienna, jak, jak ten cały rynek z bykami, a na YouTubie już co u niektórych było widać, jak się przejechali, tak <laughs> miało być rewelacyjnie, a chuj z tego wyszedł. <laughs> Ale ja się nie znam. Także wolałem to przemilczeć. Niech tam sobie dalej pakują w te byki pieniądze, jak nie mają co robić. Ich sprawa, a później jest płacz na YouTubie, lament, że się byki nie udały, że się nie udało zarobić. Dobra, działamy dalej. Może wam całą dniówkę pokażę, co dzisiaj będę robić. To widzimy się później. I jeszcze dogram, bo jest taka sprawa, że potrzebuję opony do tej ładowarki. I te są osiemnastki, dwanaście i pół na osiemdziesiąt.
I nie wiem właśnie, czy, czy jak zakupię nowe, czy mi się zmieszczą do, do obory, nie? Jak tutaj od szczytu będę, będę robił drzwi, wjazd, bo szczyt idzie cały do, do rozbiórki. Czy po prostu szukać jakichś innych w ogóle kół z, z felgami kompletnymi, albo opony o niższym, o niższym profilu. Bo nie chce mi się ściągać kabiny, bo jednak kurde zimno to wiadomo, można się zamknąć i jest ciepło. Na głowę nie, nie pada, nie wieje, nic. No zobaczymy, jakby tam ktoś miał, to niech się odezwie w komentarzu. No i dzień powoli dobiega końca. Trochę mi się udało pogrzebać przy tej przyczepce. Ale mamy już po szesnastej, więc idę na obrządek. Później będę sobie dalej tutaj działał. No i jak widać, już jesteśmy po obrządkach. Ładnie mają cielaki sucho, naścielone. Pasza zadana. Czysta, świeża woda jest w poidle. I tak to wygląda dniówka u mnie. Na dniach będziemy wybierać obornik, albo w sobotę, albo w niedzielę. Także jakbyście chcieli, może zobaczyć, jak to się męczymy, <laughs> jak to wygląda u nas. Na razie tak prowizorycznie, to możecie dać znać w komentarzu. Jak tutaj zrywamy łapy i łamiemy widły. Także do następnego, na razie, trzymajcie się.